Czy nowe słodycze pod logiem ekipy, która no chyba jak każdy wiemy się po prostu rozpadła, czegoś takiego praktycznie jak dom ekipy już nie ma, są dobre? To jest pierwsze ciasteczko Choco, ale to pudełko z cukierkami to jest mała loteria. Dzisiejsze zakupy nie są zbyt duże. Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Sylwia Testuje. Witam się z wami prosto z samochodu, bo właśnie podjechałam pod pewien sklep. Oto kochani, mój kierowca, który mnie dzisiaj tutaj przywiózł. Gdzie jesteśmy?
Cześć, jesteśmy pod Lidlem, mam już bilet parkingowy, więc możemy iść na zakupy.
Dobra, nie dostaniemy mandatu, a wiesz co dzisiaj testujemy?
Jakieś nowe słodycze, ale nie wiem jakie.
Nowe słodycze ekipy, które są ponoć dostępne właśnie tylko w Lidlu.
O wow.
Więc idziemy je znaleźć, sprawdzimy co to takiego i damy wam znać. O tych nowościach, kochani, dowiedziałam się z Instagrama, z Food News Polska. No i tutaj z tego co widzę, to mamy takie niebieskie pralinki i mamy też całe pudełeczko z cukiereczkami. Idziemy, a tutaj proszę bardzo, kogo spotykamy? Roberta Lewandowskiego ze swoją żoną, który teraz jest chyba twarzą Lidla. Iska już idzie tutaj z przodu. Będziesz pierwsza szukać słodyczy?
Tak, ja już jestem pierwsza, słuchajcie.
W ogóle szukam gdzieś reklam tych słodyczy, ale nigdzie nie ma. Tutaj również nic nie widzę. No dobra, to wchodzimy do środka i szukamy. Jak widzieliście, zakupy zrobione. Iska mi pomogła znaleźć te wspaniałe słodycze. No i pierwsza rzecz to są y, takie pralinki w sześciu różnych smakach, w takiej fajnej fioletowej paczuszce. Co jest w tej paczuszce, nie mam pojęcia, zaraz to przetestujemy. No a drugą rzeczą są takie oto niebieskie czekoladki z jakąś prażoną kukurydzą.
No.
No dobra, wróciłyśmy już do naszego studia nagrań. Od razu powiem, że dzisiejsze zakupy nie są zbyt duże, ale za to jakie oryginalne. Zobaczcie teraz z bliska, jak to wygląda. To jest pierwsze ciasteczko Choco Cup z napisem ekipa. Fajne mamy tutaj logo, fajnie to wygląda. No i mamy tutaj nadzienie mleczne z prażoną kukurydzą. Jestem mega ciekawa, jak to będzie smakować. Może troszeczkę jakby popcornem. A tutaj jest coś, czego Iska troszeczkę się boi, prawda Iska?
Prawda.
Bo my tutaj wyczytałyśmy, że jest sześć smaków, ale to pudełko z cukierkami to jest mała loteria, ponieważ mamy trzy kolory i możemy trafić na przykład na kolor zielony, który może być albo gumą balonową, albo smakiem bazylii. To kolor pomarańczowy i mamy tutaj smak arachidowy, czyli orzeszki, albo smak słony.
Ale to jest nic. Ja się najbardziej boję tego, bo tutaj może być albo truskawka, albo wędzonka. Fuj.
Ja proszę bardzo, łap, dawaj.
Twoje zadanie, otwieraj tę paczuszkę, bo jestem ciekawa, jak to wygląda i chcę wypełnić już tę miseczkę.
Ja się boję. Zawsze idę na pierwszy ogień, jak coś może być niedobre.
To mogą być takie fasolki różnych smaków.
O Jezu.
Co jest?
<laughs>
O, aha, no tak, bo to jest mieszanka tych różnych smaków.
Tam się miesza wszystko.
Jak to wygląda? A, ale wygląda bardzo ładnie.
Ej, dużo ich jest.
Wygląda jak cukierki, a to są czekoladowe pralinki. Różowe, to czego bałaś się najbardziej.
Nie! Nie! Ale to co?
Ty już lecisz od razu?
No a co? Mogę trafić na truskawkę albo na wędzonkę, tak?
Tak, wędzonkę.
To trochę tak jak te fasolki.
Po zapachu?
Jezu, nie wiem. Chyba truskawka.
Cześć. O nie, ja się o ciebie boję. I co? Truskawka?
O.
Truskawka.
Truskawka! O, jak dobrze! O, jak dobrze! O, jak dobrze!
No to teraz ja się boję, bo po twojej minie, słuchaj, nie wiem na co ja trafię.
Mi się udało!
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo wędzonka, albo truskawka. Otwieramy. W zapachu czuję tylko czekoladę. No dobra. Boję się. Truskawka.
Truskawka?
Mhm.
Dobrze!
Powiem szczerze, że to jest taka dobra truskawka, taka jogurtowa, prawda? Jaki teraz kolor?
Zielony. Może być bazylia albo guma balonowa, dobrze pamiętam?
Tak. Ale żeby przetestować te zielone, to zapraszam Cię tutaj do mnie, chodź. Ja już mam swojego cukierka, teraz czas na Ciebie.
Uuu. O, trochę się boję, chociaż bazylia nie powinna być taka zła.
Losuję. No, z czekoladą w połączeniu.
O!
Dobra, najpierw zapach. Wiem, co czuję. Czekoladę.
Czekoladę, no.
No dobra, trzy, cztery. Twoje zdrowie. Ja mam gumę.
Ja mam bazylię.
I co?
Fuj.
Niedobre. No, słuchajcie, jak może być bazylia dobra w połączeniu z czekoladą? Mm, tutaj załącza się Magda Gessler, czyli jest wypluwanie na żywo, na antenie.
<laughs> Oj.
<laughs> Jejku, tak już niedobre?
Bo mi się przypomniało, że ostatnio jadłam na obiad makaron z pesto bazyliowym.
Tak. I tu jeszcze czekoladę do tego dojesz.
I to jeszcze czekoladę, jak fuj!
No dobra, no to w sumie jeden zero dla mnie, bo przegrałaś ten kolor.
O!
Został nam jeszcze kolor pomarańczowy. Pokaż pudełko. To będzie dobre.
A, smak arachidowy albo słony. Ja słone lubię, więc się nie boję.
No dobra, to losuj. No ja może wezmę tutaj spod spodu.
Chyba że będzie tak turbo słony, jakbyś łyżeczkę soli.
Jak łyżeczka soli. O nie, tylko nie to. Dobra, wąchamy. A ja się boję.
Ja trochę też.
Boję się tego słonego. O rany. Ja mam słony. Ej.
Słony, ale nie jest tak mocno. Jak słony karmel trochę.
Słony karmel. To jest dobre. Dobra, pomarańczowe mogłabym cały czas jeść. No dobra, Iska, jak oceniasz czekoladowe pralinki z niespodziewanym nadzieniem w sześciu smakach?
Ogólnie okej, tylko ta bazylia mnie pokonała.
No właśnie, no właśnie. To co, jeszcze taka mała dogrywka?
Nie?
Zamykaj oczy i losuj. Zamykaj.
Dobra, zamykam oczy i losuję.
Ja tutaj zamieszam. Jaki kolor? Ze spodu bierz, dawaj, dawaj. O, trafiłaś dobrze, bo to akurat te dwa smaki mogą być teraz ja.
Na pomarańczowy. A!
Ja biorę z samego dołu, zobaczcie, co to jest.
Zielony!
O nie, <laughs> tylko nie bazylia.
Bazylia albo guma balonowa. Lecimy.
Bazylię kocham, uwielbiam.
Ale nie w słodyczach.
Ja mam bazylię, ja już wiem na sto procent.
Tak?
Jak to czuć?
Ty, ale ja nie czułam.
Dziewczyno, jak w ogródku. Co ja mam teraz z tym zrobić?
No zjeść to.
A mogę połowę chociaż?
Nie, jedz całe.
No nie, zwymiotuję.
Najwyżej wyplujesz.
O, o Jezu.
Wiem, bo ja już to przeżyłam.
Mm.
Ohydne.
Nie, ja to zjem. Na szczęście, jeżeli traficie na ten zły smak, szybko to pogryźcie, bo ta czekolada wszystko zabija.
Mm.
A ty co masz?
A ja mam teraz arachidowy. Jest bardzo dobry, tak.
Orzeszki. Dobra. No dobra, słuchajcie, no świetna zabawa. Jakby było nas więcej tutaj, to można zebrać fajną ekipę i się fajnie pobawić i każdy wtedy musi zgadnąć, jaki smak trafił. No dobra, pierwsza rzecz przetestowana. Co my tam jeszcze mamy, Iza?
Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych złych niespodzianek.
To są Choco cupy, mleczne nadzienie z prażoną kukurydzą. Czy ty jadłaś kiedyś coś takiego?
Ej! Tak, to może być przepyszne.
Naprawdę?
Tak jadłam w takich kwadratowych, wyglądało jak kostki czekolady w takie giga. Chyba w jakimś niemieckim sklepie właśnie.
Ale to pięknie wygląda.
Ej, ładne, zobacz jak taka babeczka albo tartaletka.
Tak, tartaletka, zobaczcie. Tutaj ma takie brzegi pofalowane.
Super.
Pachnie po prostu czekoladą, bardzo mocno.
Pachnie dobrze. Testujemy? Nadzienie jak w kinderku, zobacz, ale pyszne.
Jak w Kinder Country chyba, tak mi się wydaje.
Mhm. Dobre.
To jest dobre. Troszeczkę słone, jakby ten y, popcorn, taki, ta kukurydza była słona, ale bardzo dobre.
Mhm. Minimalnie.
No z bliska naprawdę prezentuje się super, no i tak z Iską doszłyśmy do wniosku, że super, że tutaj jest coś słonego, bo my bardziej jesteśmy taki team słone przekąski niż słodkie.
Dobre.
No i dzięki właśnie tej słonej kukurydzy to naprawdę jest dobre. No dobra, pojadłyśmy, przetestowałyśmy, szczerze szału jakoś to nie robi, ale zerknęłam tutaj na to pudełeczko i tutaj nas zachęcają, abyśmy weszli na tę stronę. Jest to strona chyba tej firmy, która wypuściła te pralinki i ma w ogóle przepiękne logo takiej ośmiornicy. Czy coś fajnego tutaj związane z ekipą znajdziemy?
Sy.
No niestety, słuchajcie, tutaj są pokazane tylko grafiki tych produktów, które wyglądają tutaj na telefonie jeszcze lepiej. Widzę tutaj taką mackę ośmiornicy. No i fajny jest też opis, który jeszcze bardziej zachęca do tego, aby to wszystko spróbować. Niestety tego nie słyszeliście, ale przed chwilą na ucho Iska mi tutaj powiedziała, że dobrze, że nie trafiłyśmy tej wędzonki, bo to by było chyba najgorsze. Najgorsze? No to musimy jeszcze raz spróbować. Kolor yy, wędzonki to jaki był kolor, Iska?
O nie, nie rób mi tego!
Przypomnij mi. Czerwony, czerwono-różowy.
Różowy!
A ja pójdę na pierwszy ogień. No słuchajcie, nie mam pojęcia, co ja tutaj wylosuję, więc wezmę sobie, o, tego cukierka.
Jezu, żeby on był szczęśliwy, może ten na wierzchu, co? Nie będzie miał wędzonki. O nie.
No dalej, Iska, chodź tutaj. Musimy to zrobić na żywo we dwie. Dalej, co tam szukasz? Nie chowaj się! Dawaj to krzesło, sięgniesz?
Nie.
Masz już?
No.
No dobra, to nasze cukierki nieoszukane, to są te różowe.
Tak.
No dobra. Która dłużej wytrzyma i nie da po sobie znać, czy trafiła na wędzonkę.
Mnie już zemdliło, ale to tak? To taki challenge, że, że nie mamy po sobie dać poznać?
No, lecimy. Tak. Po zapachu? Nie mam pojęcia. Znowu czuję tylko czekoladę. Trzy, cztery.
Ja zjadłam pyszną czekoladę.
Truskawkę?
No ja też czuję tą truskawkę, ale w sumie na początku nie byłam pewna, bo ta czekolada tak mi się rozpłynęła. My chyba nie mamy tej wędzonki. Wiesz, następna.
O, już nie mogę.
Posmakowałyśmy każdego smaku, no to ta wędzonka musi się chyba w końcu trafić. Wędzonka z czekoladą. No dobra, to na pewno będzie to teraz. Dawaj. Wiesz jakąś wędzonkę?
Nie, znowu mam truskawkę.
No dobra. Chyba nam się upiekło i może po prostu nie wrzucili tutaj tej wędzonki.
Może.
Chyba mamy szczęście. Czy nowe słodycze pod logiem ekipy, która no chyba jak każdy wiemy się po prostu rozpadła, czegoś takiego praktycznie jak dom ekipy już nie ma, są dobre? Moim zdaniem takie pół na pół. Iska też mówi, że szału to jakoś nie robi, ale wy musicie sobie koniecznie przetestować, więc możecie je dostać tylko w sklepie Lidl. Dało nam tego dosyć sporo, zobaczcie, cała miseczka, no i z tego wszystkiego i za co Ci najbardziej smakowało? Szybko chwytaj do ręki.
Chyba najbardziej te, e, słone, tak, zdecydowanie.
Tak? Yy, masz rację, słone, ale mi chyba to jeszcze najbardziej. Te Choco cupy. Jakiś taki fajny smak, połączenie tej czekolady z tym popcornem. Dzięki wielkie, że byliście razem z nami. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was. Pa, pa!